Dzień dobry, witajcie w naszym domu na wynajem. Ten film powstaje po to, żeby pokazać Wam fajne, praktyczne rozwiązania, które według mnie są super w amerykańskich domach, ale nie po to, żeby pokazać Wam atrakcyjność przestrzeni i jak ją sobie zagospodarowaliśmy. Wszystko to, co zobaczycie wewnątrz domu, razem z tym panem.
Baba.
<laughs> Papa. Wszystkie rzeczy, które zobaczycie w środku w domu, pochodzą z drugiej ręki, z second handu, albo dostaliśmy je od kogoś. Także styl, który, w którym urządziliśmy naszą przestrzeń, to taki spory miszmasz. Ale no właśnie, ja nie o tym. Ja nie chcę pokazać Wam designu, ja nie chcę skupiać się na detalach i pięknie przestrzeni, tylko na praktycznych rozwiązaniach, które oferują amerykańskie domy, albo na tych, które mnie denerwują, których nie lubię i które uważam za złe. Zacznijmy od pozytywów. Jesteśmy na werandzie i to jest fantazja. Po prostu weranda przed domem jest genialnym rozwiązaniem. Stworzono je po to, żeby zacienić bardziej dom i o ile dla mnie to nie jest super e, przyjemna wiadomość, bo ja to jestem światłolubna i tak naprawdę to zacienienia nie lubię, e, ale no przyznaję, że tutaj faktycznie tego słońca i tak jak chcemy, to mamy dużo w sypialni, a weranda jest życiem. <laughs> Tutaj toczy się, tak jak zresztą widzicie, całe nasze życie rodzinne.
O, dziękuję.
A ty gdzie masz swoje buty? Aha. Tutaj obraz z tyłu nie będzie się zmieniał, nie łudźcie się, ja go nie uspokoję, nie ma szansy. I tak my jemy na werandzie, spędzamy wspólnie czas. Naprawdę weranda jest... Nie ma twoich buty? A bo mama schowała. Chodź, chodź, pokażę ci gdzie są.
Dobra.
Zobacz.
Co?
No dobrze, a skoro jesteśmy na zewnątrz, to powiem Wam to, czego nie lubię w amerykańskich domach i e, co według mnie jest e, słabe. Zacznijmy od tych desek. Cały dom jest z drewna i niestety e, według mnie to nie jest najlepsze rozwiązanie. Mm, to jest fajne rozwiązanie na chwilę, e, ale jednak te domy bardzo szybko się starzeją. I to widać wszędzie, w środku, na zewnątrz, te deski próchnieją. My wynajmujemy dom z którego roku, Oleczku? dziewięćdziesiąty siódmy?
Siódme albo ósme.
I po prostu na zewnątrz jest w stanie bardzo słabym. E, nasze patio z drugiej strony, no to jest po prostu tak spróchniałe, no tragedia. No i generalnie te deski tutaj, czyli siding, e, obicie tego domu, e, trzeba wymieniać non-stop, trzeba wymieniać, trzeba malować, trzeba em, robić mnóstwo prac dookoła tego, żeby mm, te domy faktycznie utrzymały swoją jakość przez dłuższy czas. Skoro mowa już o drewnie, z którego zrobiony jest dom, warto wspomnieć również o ścianach, które są z karton gipsu i po prostu są maksymalnie akustyczne. Wszystko w tym domu słychać. Rodzina w amerykańskim domu zdecydowanie nie może mieć przed sobą tajemnic. Nie ma plotek. <laughs> A tak serio, to to jest fatalna, fatalna rzecz, której ja osobiście bardzo nie lubię, bo choć mamy duży dom, duży dom, to i tak wydaje się, jakbyśmy mieszkali ze wszystkimi w jednym pokoju. Jaki koń? Taki koń tu przyszedł. Uwaga.
No to chodź do środka.
No. Dobra, to zapraszam do środka. Zacznę od tego, czego nie lubię. Tak jak widzicie, weszliśmy do środka bardzo wprost. Nie ma przedpokoju. Nie ma miejsca, w którym możemy zostawić rzeczy, nie ma miejsca, w którym możemy trzymać cały bajzel kurtkowo-butowy i nie pokazywać na wejściu całego domu. To jest dla mnie wręcz niezrozumiałe, dlaczego większość domów budowanych tutaj Właśnie w taki sposób wygląda i takie rozwiązanie przyjmuje. To nie jest tak, że każdy dom tak wygląda i każdy pokój, każdy dom nie ma przedpokoju. Teraz jak szukaliśmy domu do kupienia, zwracaliśmy bardzo mocno uwagę na to, żeby ten przedpokój jednak się pojawił. I y, takie domy już są budowane i są na rynku, ale jednak w dużej mierze pojawiają się domy właśnie w takim modelu jak my, y, jak ten, który my wynajmujemy, czyli po prostu brak przedpokoju. No ja tego nie lubię. Podział przestrzeni. Według mnie bardzo trafiony, bo praktycznie w każdym domu większym, myślę, że tak to można powiedzieć, ale niekoniecznie, w takich domach standardowych jak i ten nasz, i myślę, że w mniejszych również raczej zawsze jest wygospodarowana przestrzeń do jedzenia. Z tyłu widzicie tę naszą e, jadalnię, dining room, czyli miejsce po prostu, które przeznaczone jest stricte do tego, żeby postawić stół i jeść. Tutaj mamy typowy salon, czyli miejsce, gdzie możemy zapraszać gości, a tam dalej jest przestrzeń, którą pokażę Wam za chwilę, yy, która zwana jest family roomem, czyli miejscem, które jest przeznaczone typowo dla rodziny. To, co uwielbiam w amerykańskich domach i co mnie urzeka za każdym razem, jak jakiś odwiedzam, to olbrzymie okna. To akurat, które mamy, którego jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami w wynajmowanym domu, to takie okno wykuszowe, właśnie często stosowane w przestrzeniach jadalnianych i no ja uwielbiam, ale już sam fakt tego, że ono jest ustawione na półkolu, jest samo w sobie przyjemne i ładne dla oka, ale wielkość okien jest po prostu genialna. To jest coś, czego, za czym wzdychałam będąc w Polsce. W Polsce jednak używamy okien takich do połowy z parapetem. Teraz oczywiście w nowoczesnej architekturze stosuje się piękne, przeszklone przestrzenie, których jestem olbrzymią fanką. No a tutaj po prostu te okna są duże, nawet w takich właśnie starszych domach jak ten, który my wynajmujemy. Ale żeby nie było tak miło, to powiem jeszcze coś negatywnego na temat tych okien. Po pierwsze, jak byłam nastolatką, rozkochiwałam się w tym sposobie otwierania e, z dołu do góry, jakie to jest właśnie amerykańskie, ciekawe i fajne. Mieszkając już tutaj, no patrz co on robi. Mieszkając już tutaj, wiem dobrze, że to y, zamykanie jest najgorszą opcją, jaką można sobie wyobrazić i wymyślić. Kto w ogóle wpadł na taki pomysł, żeby w taki sposób otwierać okna? Tego się nie da umyć. Mm, otwierając okno do góry, Nie jesteśmy w stanie umyć przestrzeni tej na dole. I o ile z tymi oknami, które są tutaj na dole, na parterze, nie ma aż tak, można sobie jakoś poradzić, wychodząc na zewnątrz, o tyle z, z tymi, które mamy już u góry, nijak nie da się nic zrobić. I więc tak naprawdę nasze okna myte są tylko od wewnątrz. Natomiast co robią Amerykanie? Po pierwsze, nie myją okien. Serio. <laughs> A jak już je myją, to myją je raz na rok i zamawiają do tego specjalną firmę, która przyjeżdża i po prostu na zewnątrz te okna im myje, bo inaczej sprawa jest niewykonalna. Witajcie w amerykańskiej kuchni, gdzie wszędzie wszystko jest duże. <laughs> Tak naprawdę mam na myśli sprzęty typowo kuchenne, czyli e, kuchnię i lodówkę. E, co mam na myśli? Popatrzcie. Ta kuchenka jest bardzo niestandardowych rozmiarów. E, standardowych jak na Amerykę, niestandardowych jak na Polskę. A mianowicie jest, ma przestrzeń, w której można spokojnie odłożyć sobie garnek, nie gotując nic. Więc jest to bardzo poręczne. Do momentu, pierwszy raz jak zobaczyłam takie kuchnie, nie do końca mnie to przekonywało. Po prostu wydawało mi się, że to jest strata przestrzeni. A w tym momencie jest to jedna z rzeczy, którą bardzo często używam i naprawdę bardzo lubię. Także dzięki Ameryko za tak wielkie sprzęty kuchenne. Warto też jeszcze dodać, że takie kuchenki często są na sześć palników, a te już takie super nowoczesne i e, właściwie to mam wrażenie, że zrobione dla MasterChefa, mają dodatkową funkcję, czyli kran, z którego leje się woda, dzięki, do garnka, bezpośrednio do garnka. Także już taki bajer zupełnie jak dla mnie niepotrzebny, no ale przyznaję, że jak już szaleć, to po amerykańsku, więc jeżeli ktoś by mi taką zafundował, to nie miałabym nic przeciwko. Kolejna rzecz, której nie może zabraknąć w amerykańskiej kuchni, to wyspa. Tak mówię, nie może zabraknąć, bo prawda jest taka, że te mniejsze domy mogą jej nie posiadać, ale większość amerykańskich domów, które no nie są o wysokim standardzie, umówmy się, no nasz dom to raczej middle class, jeżeli by nie powiedzieć troszeczkę nawet niżej. E, <laughs> więc ta wyspa po prostu w tych amerykańskich domach istnieje i to jest coś fantastycznego. W Polsce wzdychałam do tego niesamowicie, że bardzo chcę mieć i po prostu w momencie, kiedy już jestem posiadaczką takiej wyspy, to nie zamienię się na żadną inną kuchnię. To jest genialne. Dużo, dużo blatu. Co prawda przez to też dużo, dużo sprzątania i dużo, dużo bałaganu, bo jednak im więcej blatu, tym więcej miejsca do tego, żeby Po prostu go pobrudzić, <laughs> ale jest to bardzo praktyczne i naprawdę ułatwia życie. I naprzeciwko mamy lodówkę. Lodówka, tak jak widzicie, jest równie dużych rozmiarów jak kuchenka, która jest naprzeciwko. Nie będę Wam pokazywać wnętrza, takie lodówki można kupić w Polsce, ale po prostu tutaj są one standardem. To jest mm, normalna wielkość lodówki, tak jak u nas lodówki wyglądają, wystandaryzowane wyglądają tak i tak, czyli są mniejsze, tak tutaj po prostu te lodówki są duże. I płynnie przechodzimy do miejsca, bez którego się nie mogłabym już obyć zupełnie. I nawet przyznam Wam szczerze, że będąc w Polsce, to dorabialiśmy sobie w bloku spiżarkę. I tutaj oczywiście jesteśmy posiadaczami również takiej. Czyli miejsce, gdzie zmieści się wszystko. Te spiżarki są różnych rozmiarów. Niektóre są wbudowane w ścianę i mamy możliwość po prostu tak jakby korzystania z takiej um, szafki w ścianie. Inne są takie, do których można wejść tak jak u nas, co jest według mnie dużo fajniejsze, bo mogę sobie trzymać wszystkie dodatkowe sprzęty, odkurzacz, um, mop, jakaś zmiotka. Tak. E, generalnie... Mm, tak, trzymamy tu słodycze. Dlatego musimy mieć dodatkowe zabezpieczenie.
Tam drugi klient gotuje.
Skoro już tu jesteśmy, to przy okazji powiem Wam, że akurat układ tego domu jest genialny, bo ja sobie tutaj gotuję, tutaj gotuje <laughs> Stefan, a e, w pokoju na końcu bawi się najczęściej Hania. E, I pokój za nami to family room, czyli przestrzeń przeznaczona głównie dla rodziny. Dzięki temu, jeżeli mamy jakiś bałagan, to nie jest on na wejściu, tylko jest gdzieś dalej schowany i to jest miejsce, do którego niekoniecznie musimy zapraszać gości. My ten pokój wykorzystujemy, tak jak pewnie widzicie, na pokój e, dla dzieci typowo, na taką bawialnię. I e, właśnie taki układ <laughs> Stefan, Stefan będzie robił właśnie koktajl. Wow!
Czyli jest to miejsce, w którym po prostu spędzamy faktycznie najwięcej czasu i jest to faktycznie family room. E, także no uwielbiam, uwielbiam ten układ. Przede wszystkim w sytuacji, w której obecnie jesteśmy, czyli dwójka dzieci, one się bawią głównie na dole, nie korzystają z pokojów u góry, u góry, u, u góry pokoje, to tak jak się mówi zresztą właśnie w Ameryce, to sypialnie, czyli e, faktycznie to są miejsca, gdzie te dzieciaki moje śpią, a tutaj tak naprawdę kręci się całe nasze życie. Jest jeszcze jedna rzecz, o której warto powiedzieć i e, której w tym, bez której tam cały czas działa blender. Koniecznie w Polsce, jeżeli macie taką e, możliwość, to zainstalujcie to sobie w domu. To jest e, nóż w zlewie, młynek. Wygląda to tak. Takie proste rozwiązanie, a jak praktyczne i no po prostu genialne. Słyszałam, że w Polsce już też takie można montować, dlatego zróbcie to. Tutaj to jest standard, dlatego o tym wspominam. To jest w każdym domu, w każdym miejscu, po prostu w taki sposób buduje się kuchnię.